Wybrane myśli świętego Karola Boromeusza. Jakże grubo mylą się ci, którzy pragnienie duszy i tęsknotę serca myślą ugasić inną wodą, jak łaską Ducha Świętego i pożywaniem Boga. Dusza nasza łaknie nieskończoności, dlatego też nic innego nasycić jej nie zdoła, jak tylko Bóg nieskończony. Dobry przykład oddziałuje lepiej niż tysiąc dobrych rozporządzeń. Świeca, by świecić innym, spala samą siebie. Tak winniśmy i my czynić, samych siebie spalać, by innym dać dobry przykład. Prawdziwą miłość Boga ma ten, kto z chęcią o Nim myśli, chętnie w Jego domu przebywa, często o Nim lub z Nim rozmawia, często słucha mówiących o Bogu, chętnie daje to, co posiada, na chwałę Boga, chętnie w Jego imię znosi przykrości, chętnie przestrzega Jego przykazań, lubi, co się Bogu podoba, a nienawidzi, co mu się nie podoba, ma wstręt do świata, miłuje Jego namiestników i oddaje im cześć należną.